Mordo, ja jestem Seba, dzisiaj sobie nagrywamy Slope Run. Czyli zaczynamy. No trochę to pograłem dzisiaj. No nie poza odcinkiem, bo to trochę dawno. O Jezus, miałem lagi, laga miałem, to więc to się nie liczy. Oczywiście jak zginę, to pod tym odcinkiem możecie pisać challenge, ale nie takie z kamerką, bo rodzice mi nie pozwalają po prostu z kamerką, no i tak słabo. Ej, fajna muzyka, możecie przyznać. O Jezus, no nie. Zawsze tak się dzieje. No bo ja mam lagi przez tą... <gasps> O Jezu, przez tą nagrywarkę, o nie, o nie, o nie, o nie, reklama, reklama. Szybko, nie chcemy reklamy, nie chcemy. Dobra. Dobra. Hop. Damy radę, na luzie. O Jezus. Dobra. I... Pff. Dobra, słuchajcie. Minuta to aż tyle. O mój... Ej, nie da się. Nie da się zrobić. Oczywiście ta gra jest darmowa. Możecie sobie zainstalować. No i co? Tak trochę... Oj, o nie! Nie! Zamknij wideo! Nie chcemy tutaj reklam. Napiszcie, nie chcemy tutaj reklam, to wam serduszkuję. No co jest? No ja byłem taki pro. Wtedy, a to no nie, niestety, no. Tak wyszło. O dobra, no. Nie wiem, co z tymi reklamami. Kto lubi reklamy, dodajcie komentarz. Ja nie lubię, nawet na YouTubie. I nie mogę przez chwilę się ruszać.
Dobra. O kurde, ale tempo! Dobra. Trzecia minuta odcinka, my nawet nie przeszliśmy ten level. Dobra, widzimy się za chwilę po prostu. Za momencik. Zaraz to kilka minut, a dla was. A dla was jedną sekundę. Słuchajcie, przeszedłem w końcu. Oczywiście, jak wam się odcinek spodoba, to dajcie łapkę w górę, jak będzie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tego trybu. Mamy. Nie wiem, ale wyciszę jeszcze. Bo mnie nie będziecie słyszeć. Nie, chyba dobrze słychać. Dobra. Nie. Nie lubię tych tunelów. Jutro będzie Minecraft. Minecraft oczywiście Survival. 9. odcinek dzisiaj. Niestety nie będzie. Dzisiaj nie miałem zbyt czasu. Dzisiaj było ciepło, 16 stopni. Słoneczko tak grzało fajnie. No dzisiaj nie było odcinka. Dopiero o 21, a idę się kłaść o 22. To czyli jutro rano będzie odcinek, albo dziś, albo jutro tak bardzo późno. Nieco. O 24 może. Dobra. Nie wiem, ale się postaram. Jak będę montować. Miałem laga. Widzieliście, miałem laga. Miałem laga. Ja dotykam. Patrzcie, jakie to ma lagi. A teraz nie ma. No, w końcu zginąłem. Restart.
No Jezu, ja mam lagi. Jezu, jak ja nie lubię lagów, słuchajcie no. Ludzie, jak ja nie lubię lagów cholernych. Napiszcie, czy lubicie lagi. Ja nigdy w życiu nie lubiałem reklam wszystkiego. Nawet co jest płatne, czyli Minecraft na sklep Play. Ej, dobra. Widzimy się jutro o 16. Postaram się. Jak się nie postaram, to nie będzie odcinka. Będzie u przyjaciela. Ale na razie to nie idzie. Dobra. Słuchajcie, mamy to chyba. Tak, mamy. I lecimy. Dobra. I gaz. No to nie daje gazu takiego, że polecę kosmos. Ale się udało. No i dobrze. No i co z tego, że dostałem? I co z tego? Jezu, reklamy, uspokójcie się. Zaraz tutaj zadzwonię po policję i tyle. Uff. Muszę się skupić, nie będę mówił. Przez chwilę. Słuchajcie, będziemy kończyć powoli. Tak to 10. minuty będzie git. O jest! Dobra, kończymy teraz. Jak wam się spodobał odcinek, to dajcie łapkę w górę i zapraszam oczywiście do poprzedni odcinek. Jak wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwona, żebyście byli na bieżąco po prostu. Trzymajcie się, do jutra. No i na razie. No i cześć.